Ciao a tutti, cześć wszystkim! Benvenuti sul mio canale. Witajcie na moim kanale. Ja jestem Monika z Keep Italian i zapraszam Cię na krótką lekcję języka włoskiego. W dzisiejszej lekcji poznamy osiem sposobów, aby komuś pogratulować. I jak zauważyliście, już mamy tutaj pierwszy przykład, czyli congratulazioni. To nic innego jak gratulacje. W języku włoskim mamy jeszcze jedno słowo, które oznacza gratulacje i jest to complimenti. Kolejnym słowem będzie brawo, jeżeli zwracamy się do faceta, do mężczyzny, albo brawa, jeżeli zwracamy się do kobiety. I to oznacza wspaniale, tak? Czyli brawo, zwracamy się do faceta, jeżeli wykonał na przykład jakąś fajną robotę, czyli brawo, albo do kobiety brawa, wspaniale. Kolejnym przykładem będzie bel lavoro, czyli nic innego jak dobra robota. Dosłownie oznacza piękna robota. Kolejnym przykładem będzie ben fatto, czyli dosłownie dobrze zrobione, czyli po polsku dobra robota. Così si fa, czyli tak to się robi. Tak? I na przykład możemy jeszcze dodać brawo, così si fa, jeżeli zwracamy się do faceta, czyli wspaniale, tak to się robi. Albo do kobiety, jeżeli chcemy jej pogratulować wykonania jakiejś pracy na przykład, czyli brawa, così si fa, czyli wspaniale, tak to się robi. Kolejnym przykładem będzie ce l'hai fatta, czyli udało Ci się. I tu tak samo możemy dodać e, brawo, ce l'hai fatta, brawa, ce l'hai fatta, tak? Czyli wspaniale, udało Ci się. I ostatnim już przykładem będzie te la sei cavata benissimo, tak? Czyli te la sei cavata benissimo oznacza nic innego jak dobrze Ci poszło, dobrze sobie z tym poradziłaś, poradziłeś. Dajcie koniecznie znać, czy znaliście któryś z tych przykładów, tych sposobów, aby komuś pogratulować, czy, czy nic nie znaliście, albo może po prostu znacie coś, coś innego, czy jakby inny sposób, aby komuś właśnie pogratulować. Um, a ja Was zapraszam za tydzień na kolejną lekcję i ci vediamo, grazie, alla prossima, ciao ciao!